Wow, jak
Aj, na banie!
To ja lubię, kurwa. Macie fajkę?
O, właśnie to.
Ja chcę fajkę, kurwa, i tego, browara bym wypił.
I do góry nogami!
<laughs> Ja, to jest good.
Daj mu, daj mu, daj mu, daj mu jeszcze!
Daj mu, kurwa! Daj mu chuju, kurwa! O ja pierdolę!
Ile ta godzina jest?
O chuj!
Mówię, symulator nieważkości podejście trzecie. I nareszcie udane!
O ja pierdolę! Ale to jest very crazy!
Dobrze, mamy górę, mamy górę,
Ja przez tego chuja
Mamy górę, mamy
próbujemy.
spodnie obudziłem, kurwa.
górę.
Mamy górę, mamy całą Hagę.
Wow, zajebiście, co?
Całą Hagę wokół.
Żeby ci nie wypadł.
No bo też dlatego dwa poprzednie podejścia były nietrafione.
Kurwa, patrz, ej, przez tego chuja mam całe spodnie brudne, zobacz.
Spójrz na dół.
<laughs> Spojrzenie w dół jest dobre.
I live in Noordwijk. <laughs> Because I am very, very strong. And doesn't matter who you are, patrz.
My chcemy sobie powiedzieć, on mówi tak, ja już mam dosyć, muszę skończyć tą robotę.
Kurwa, nie dopompował nam powietrza.
Mówi, całe szczęście jeszcze gdzieś ostatnie 10 minut.
Nie no, co ty. Wiesz, Robert, ile jak ja tu szłem, wiesz, ile ludzi poznałem. W autobusie, kurwa, no ja pierdolę, murzynami chlałem. A ci powiem kiedyś indziej, to jest normalnie and doesn't matter who you are.
Szkoda, że taka krótka dzisiaj ta przejażdżka.
Ostatni spadek, ostatni spadek.
Wow!
No i niestety ten jest śmieszny.
To jest jasne, nie spadek.
A, co się pompujesz, pajacu?
Pajac.